Od ławki, tak, do 150.
Jest.
Okej.
Jest.
A teraz warunki, w których będą pisać, będą zupełnie podobne niż to było w latach ubiegłych, bo zawsze były zachowywane odległości, a teraz jeszcze te odległości zwiększyliśmy, bo przedtem 1,5 metra liczyliśmy od ucznia do ucznia, od zdającego do zdającego, a w tej chwili to minimum 1,5 metra jest od stolika do stolika, czyli ta odległość pomiędzy zdającymi będzie większa, około 2 metrów. Więc to po pierwsze. Będą też wchodzić inaczej do szkoły. Wcześniej było tak w poprzednich latach, że gromadzili się przed szkołą. Zawsze była to podniecenie, takie, ta ekscytacja, co to będzie, co nas czeka, więc wszyscy razem przychodzili i potem po każdym zdanym egzaminie również wszyscy się gromadzili, żeby podzielić się wrażeniami. W tej chwili ze względu na te wszystkie ograniczenia, no niestety tego nie będzie, bo do szkoły muszą wchodzić pojedynczo, też zachowując odległości, a komisje nadzorujące są przeszkolone tak, żeby właśnie te odległości dopilnować i to już przy wejściu do szkoły. Będą wchodzić dwoma wejściami. Do tej pory wszyscy wchodzili jednym wejściem, czy pisali w sali gimnastycznej, która jest na zewnątrz budynku, czy tutaj w budynku głównym, to wszyscy mieli jedno wejście, a w tej chwili będzie otwarte wejście główne, czyli to od ulicy i ci, którzy będą zdawali tutaj w budynku głównym, w salach budynku głównego, to będą wchodzili tym wejściem. Natomiast ci, którzy w sali gimnastycznej będą pisać, będą wchodzili wejściem bocznym tutaj przez całe podwórko, przez boisko. No i też będziemy pilnować, żeby te odległości były zachowane. Myślę, że no jest to wymóg czasów, musimy się do tego dostosować, ale coś im zdającym, tegorocznym maturzystom chyba jednak czegoś będzie brakowało. Właśnie nie będzie tej atmosfery, która zawsze towarzyszyła egzaminom maturalnym.
Będą maseczki na twarzach, będą jakieś napoje, posiłki?
Posiłków nie ma od wielu, wielu lat. Od kiedy jest nowa matura, to posiłków nie ma w szkole. Zresztą na egzaminie maturalnym nie wolno niczego spożywać, nie ma przerw na posiłek. Także o tym to nawet nie było mowy. Ja nie wiem, ci, którzy układali właśnie ten harmonogram matur na ten rok i wszystkie procedury, chyba nie bardzo się orientowali w tych dotychczasowych procedurach, skoro o tym wspominali, że to jest zabronione. Natomiast woda, butelka wody mineralnej, tak, jak najbardziej, to też zawsze było na maturze, że przychodzi ze swoją wodą, z małą butelką wody mineralnej i to oczywiście przy sobie może mieć.
Maskotki, też tam było wspomniane, że bez żadnych maskotek. Maskotek też już od wielu, wielu lat, nie pamiętam od kiedy jestem dyrektorem, 20 lat maskotek nie ma na maturze. Także to żaden problem, nawet chyba by się maturzyści tegoroczni zdziwili, że tutaj wspominamy o maskotkach. Natomiast wszystkie inne procedury, tak, jest nowość właśnie to, że w maseczkach, ale procedury mówią, że maseczki tylko przy wejściu do budynku, przy wejściu do sali egzaminacyjnej, a potem jak już siądzie przy wylosowanym przez przewodniczącego zespołu nadzorującego stoliku, to może tę maseczkę zdjąć. Jeśli będzie chciał, to może zdjąć, a potem wychodząc, oddając arkusz egzaminacyjny, też z powrotem będzie musiał tę maseczkę założyć. Nic się nie wspomina o rękawiczkach. My oczywiście mamy zapas, tutaj nas organ prowadzący wspomógł i dostarczono nam maseczki jednorazowe. Gdyby ktoś takiej maseczki nie miał, to oczywiście jest to i dla zdających, ale przede wszystkim też zabezpieczamy zespoły nadzorujące, członków zespołów nadzorujących w rękawiczki, bo tutaj mamy do czynienia też z tymi materiałami, które w danym dniu zostaną nam dostarczone, więc jak najbardziej rękawiczki i maseczki. No oczywiście ci, którzy nie mogą mieć maseczek, przyłbice, wszystko to jest już wcześniej mamy zgromadzone. I oczywiście płyny dezynfekujące, których używamy, czasem wydaje nam się, że w nadmiarze, <laughs> ale tak trzeba, stosujemy się do tego i oczywiście też wszyscy wchodzący będą musieli użyć płynów dezynfekujących. Po każdym egzaminie bardzo starannie dezynfekować będziemy salę. Zresztą też to robimy co najmniej raz dziennie już w tej chwili.
Powiedzmy, ilu uczniów w Pani szkole będzie zdawało maturę i w ilu klasach?
Będzie 106 tegorocznych absolwentów i potem na kolejne egzaminy dojdą jeszcze ci, którzy będą z ubiegłych lat, którzy będą chcieli podwyższyć swój poprzedni wynik. Także w sumie ponad 100 osób, tak dobrze ponad 100 osób. W ilu salach? To zależy, jaki egzamin, bo na języku angielskim tych sal jest więcej, to jest 6 sal, bo no wiadomo, że muszą mieć jak najlepsze warunki, więc nie możemy takiego egzaminu w sali gimnastycznej ze względu na akustykę, żeby wszystko było dobrze słyszalne, więc wszystkie egzaminy zostaną przeniesione tutaj do budynku głównego i tych sal więcej. To jest w sumie 6 sal.
To są kwestie techniczne. A teraz jak Pani ocenia przygotowanie uczniów do tegorocznej matury? Jednak była przerwa, uczniowie w większości musieli uczyć się sami w domach. Jak sobie poradzą?
Przerwa, maturzyści, abiturienci tegoroczni, przerwa była faktycznie dłuższa była niż to zwykle bywa, bo rok szkolny skończył im się wtedy, kiedy był zaplanowany. Natomiast przez cały czas trwały konsultacje i muszę powiedzieć, że no, z całą odpowiedzialnością, że 90% abiturientów korzystało z pomocy nauczycieli i korzystało z konsultacji zdalnych, przede wszystkim z konsultacji zdalnych, bo w ubiegłym tygodniu to był tydzień przeznaczony na konsultacje takie stacjonarne, że mogli przyjść do szkoły. Ale ponieważ wcześniej już wypracowali sobie ten system konsultacji zdalnych i porozumienia się z nauczycielami, więc nawet nie było wielu chętnych, żeby do szkoły przychodzić, woleli robić tak jak do tej pory. No, zrobiliśmy wszystko. Wydawało się, że czasu jest wręcz więcej. Faktycznie, że więcej czasu było na naukę indywidualną, ale bardzo chętnie korzystali właśnie z pomocy nauczycieli, zwracali się o pomoc do nauczycieli.